Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, co on, ona czuje? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. 7 monet. Co wychodzi naprzeciw? As monet. Wynik, odpowiedź, rada. Czwórka kielichów. Dołożę kartę. 10 monet. Dołożę kartę. Królowa monet. Na spodzie talii jest karta księżyc i to może być tło czytania. To jest niejasność. Sedno, siódemka monet. To jest dojrzewanie do pewnej sytuacji. Przyszło rozczarowanie, nieszczęście. To jest w pewnym sensie niewolnictwo. Myślimy o przyszłości, zmieniamy się, zmieniamy przekonania, szukamy jasności i ukierunkowania w życiu. Siódemka monet zachęca do refleksji, bo w ten sposób uporządkujemy chaos w głowie i zaczniemy realizować swoje marzenia, swoje plany. Co wychodzi naprzeciw? As monet. To jest ofiarowanie. Ofiarowanie pieniędzy, to jest pomoc. Dajemy wszystko na tacy. To też jest niewłaściwe wykorzystanie swoich dóbr, niewłaściwe wykorzystanie swojego czasu. To jest wybór pomiędzy umysłem a sercem. Jeżeli masz dylemat między umysłem a sercem, to znaczy, że nie jesteś gotowa, gotowy na związek. To też jest złota klatka, która jest nawiązaniem do korzyści, korzyści finansowych, a nie do związku czy do romansu. Wynik, odpowiedź, rada, czwórka kielichów, dziesiątka buław i królowa monet. To jest niezadowolenie.
Powiedz mi, gdzie są dzisiaj twoje przyjaciółki, były partner? Gdzie są osoby, którym wszystko wybaczałeś, wybaczałaś? Byłeś, byłaś na każde ich zawołanie. Jak tylko cokolwiek chciał, ty zawsze byłaś. Potrafiłaś wszystko zrozumieć. Dawałaś jemu 350 szans. Robiłaś wszystko, aby go usatysfakcjonować. No, gdzie są te osoby? Bo na pewno nie ma ich w twoim życiu. Masz duże serce. Można mieć duże serce, ale nie trzeba być idiotą. Widzę kobietę, która puka do drzwi mężczyzny. On otwiera, a kobieta mówi, że będę ci pomagać. Co będziesz chciał, będę robiła. Będę prasowała, gotowała, sprzątała. Myła podłogę na kolanach. Co tylko chcesz. I nic nie chcę w zamian. Facet mówi okej. W dodatku ona nic nie chce w zamian? Fajnie. To zaczynaj, działaj. Facet ma posprzątane, ugotowane. A jak ma jakąś sprawę do załatwienia, to dzwoni do niej, aby to załatwiła. A facet może skupić się na sobie i na swojej pracy. I pewnego dnia kobieta przychodzi do mężczyzny i chce, aby on jej coś ugotował, posprzątał, pomógł załatwić jej sprawę. A on kręci głową i mówi nie. I teraz musisz zrozumieć bolesną prawdę, że byłaś w jego życiu tylko wyłącznie, że pełniłaś jakąś funkcję. On miał od ciebie jakąś korzyść. Ale jak zobaczył, że ty chcesz coś od niego, to powiedział nie. To ty masz mi służyć i być na moje zawołanie. Spełniać moje zachcianki, a nie ja twoje. Masz już dość. Zakręć kurek z korzyściami i przestań być sługuską, lokajem. Przestań być błaznem. I zobaczysz, jak szybko ta znajomość się zakończy. Zobacz, kiedy do ciebie zadzwoni. Zapyta się, czego potrzebujesz. Czy z tobą jest wszystko w porządku? Czy upadłaś tak nisko, że w taki desperacki sposób chcesz utrzymać przy sobie ludzi? Komuś służysz, bo ma z ciebie korzyść.
Trzyma cię w swoim życiu, bo ma z ciebie korzyść. Chcesz mieć takiego mężczyznę? Naprawdę aż tak nisko upadłaś? Już niżej się nie da. Masz być panią własnego życia, a nie sługuską dla kogoś. Kim jesteś, żeby pełnić tak żenującą funkcję? Trzeba zakończyć taką relację, bo nie masz u niego szacunku, ani siebie nie szanujesz. Jesteś desperatką. Tylko ty utrzymujesz tą relację. Miej przy sobie osoby, które chcą, abyś była ich w życiu, które cię lubią, szanują, lubią, jaką jesteś kobietą. I takich osób będziesz miała bardzo mało w swoim życiu, ale warto. Realizuj swoje cele, skup się na sobie. Realizuj swoje marzenia. Miej przy sobie osoby, które cieszą się, że jesteś. Skończ z tym wolontariatem. Każdy popełnia błędy. Mądra osoba wyciąga wnioski, a głupia powiela ten sam błąd. I proszę o tym pamiętać. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.
Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.